Siemanko, z tej strony Kamil. Witajcie na kanale Grat Plus. Dzisiaj nagrywam sam, jestem w północno-wschodniej części Polski. Przyjechałem z strony rodzinnej mojego taty i będę kopał na polu u mojej babci, która jest po tej stronie. Tutaj to wszystko, co można zobaczyć. O, tutaj do chatki. I jest też to pole. Oczywiście nie dam rady tego wszystkiego przetrzepać dzisiaj, bo są inne rzeczy do roboty. To jest tak przy okazji tutaj dzisiaj to kopanie. Czas operacyjny 3 godziny, jest 7 rano. Dość rzeźko, bezdeszczowo. Zaczynamy. Proszę bardzo, pierwszy dołek tutaj na wyjściu z podwórka <clears throat> i udało się wyciągnąć pierwszą dwójkę. 83 widać, no i super. Dobra, mam już wykopany tutaj. Tutaj mi pokazuje, że coś jest. A, fałszywy alarm tym razem. Fałszywy sygnał, nie alarm. I tutaj mam kolejny strzał, następne 2 złote. Tym razem nie odczytam. Jest kolejna moneta, tym razem 50 groszy. Niewielki dołek. Który rok? Jeszcze nie widać. 76. Nie wiem, czy to złapię, ale 76. Lecimy dalej. Piszczy mi dobry sygnał. Trzeba sprawdzić. I faktycznie był to bardzo dobry sygnał. Wpadła dwójeczka, 2 złote. Sami spójrzcie, w jakim stanie. 1960. Praktycznie z piachu, bo tutaj już jest taka ziemia bardzo piaszczysta. Tam bardziej zaczynało się takie czarnoziemy.
A tutaj piękne 2 złote. A moja pierwsza. Lecimy dalej. Mam kolejny dołek. Sygnał był bardzo ciekawy. Zobaczymy, co to będzie. O, proszę bardzo. Kolejna moneta. No, chyba 10 zł. No, roku też nie sprawdzę. Jest dyszka. Pierwsza godzina kopania już za mną. Tutaj mamy dwójeczkę. W pięknym stanie. 50 groszy, 2 zł, 10 zł i te 2 złote. Tutaj jeszcze trochę śmieci wykopałem. Jakieś zawleczki, kapsle. No i teraz zmieniam koncepcję, bo z tego terenu tutaj obok domu, gdzie szukałem dosłownie, o tutaj tak można powiedzieć na tym prostokącie, przechodzę na drugą stronę domu, tutaj w stronę lasu. Tu już nie jest zaorane. To po prostu taka przestrzeń i będę szukał tutaj. Pierwszy sygnał 75, 7. No, pierwszy sygnał niestety puszka. Kolejny sygnał 50, a nie, 70 nawet tutaj pokazuje tak samo. Oby to nie była puszka. Lecimy. I drugi sygnał okazał się wysoki. 76. Miedziucha to jakaś, ale zwykła blaszka. Okej, udało się wykopać. Spójrzcie sami. Wyglądało, na początku myślałem, że jest bateria, ale tu jest jeszcze takie coś. Ciekawe. A jest kolejny sygnał, tym razem 46. 10 cm, może troszkę więcej. Tym razem jakieś stare niemieckie opakowanie po lekarstwach albo jakichś tabletkach. Kolejny dołek na tym polu i mamy coś takiego.
Następny sygnał 80. Bardzo mocny. 85 nawet. Spójrzcie tu. Udało mi się tak fajnie wykopać. Co to jest? O bar, proszę bardzo, jest korona. Ha. Co to jest? Jakieś dziurki. Czekajcie. Okej, prawie ziemi już nie ma. Cóż to mogło być? Ale jest korona, to na pewno coś ciekawego. Dobra, dajcie znać w komentarzu. Nie chcę mi się tu już wymyślać. Ja już tak wracam. Cóż to mogło być? Super. No niestety ja już muszę wracać. Bardzo zaciekawiło mnie to miejsce. Jak sami widzieliście, dwójeczka. No i ta korona tutaj na koniec. Bardzo mnie zaciekawiły. Z chęcią bym tu został. No ale niestety czekają mnie inne obowiązki dzisiaj. Muszę kończyć. Może dzisiaj, nie dzisiaj, tylko jutro rano jeszcze uda mi się wyskoczyć. To coś jeszcze ponagrywam. A tymczasem, jeśli filmik się podobał, zostawcie łapkę, dajcie suba. Ja ślę pozdrowienia z północno-wschodniej części Polski i do zobaczenia w kolejnych odsłonach. Trzymajcie się. Cześć.